Jesteśmy teraz w Kume, w parku archeologicznym, gdzie możemy zobaczyć między innymi Akropol. Dzisiaj Akropolu nie zobaczymy, nie chce mi się iść na górę. Chcę Wam za to pokazać najsłynniejszy w zasadzie element tego parku, czyli słynną grotę Sybilli, tak zwane L'Antro della Sibilla. Grota ta została odkryta dla nas w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku przez archeologa, no nie pamiętam jak się w tej chwili nazywał, Maurizi, Maurini, Amadeo Maurini. No, w sumie nie jest to aż tak wa- ważne, znaczy dla niego pewno <laughs> może i tak. W każdym bądź razie sama grota, mówi się, że została wykuta w tej skale, jest długa na prawie sto metrów, dziewięćdziesiąt jeden galeria, która prowadzi właściwie do tego miejsca, w którym miała, Sybilla miała przepowiadać przyszłość. Mówi się, że ma dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. Na końcu znajduje się taka właśnie salka, gdzie te przepowiednie miały się odbywać. Galeria wspominana jest w pismach z czwartego i trzeciego wieku przed naszą erą, ale mówi się, że została wykuta między dziesiątym wiekiem przed naszą erą a piątym wiekiem przed naszą, a, a szóstym, przepraszam, a szóstym wiekiem przed naszą erą. Zatem Grecy przybyli tutaj do Kume, założyli tutaj osadę, którą nazwali Kuma, gdzieś około siedemset osiemdziesiątego roku przed naszą erą, czyli był to ósmy wiek przed naszą erą. Zatem jeżeli datuje się tą grotę nawet na dziesiąty wiek przed naszą erą, więc być może ona jest w zasadzie jeszcze z tych czasów przedgreckich. No to wejdźmy sobie już może do tej galerii. Przejdźmy te sto metrów. Widzimy, że ona ma taki trapezowaty kształt. Szerokość, a właściwie nawet nie wiem, bo coś tutaj opowiadali o dziewięćdziesięciu centymetrach, ale wydaje mi się, że to jest raczej więcej niż dziewięćdziesiąt centymetrów. No to nie będę się wypowiadać. Książkę sobie kupiłam, ale może coś tam nie tak doczytałam na szybko. W każdym razie, jeśli chodzi o Sybillę, Sybilla była kapłanką boga Apolla. Bóg Apollo Łasy, na jej kształty, chcąc ją uwieść, obiecał spełnić jej życzenie. A propos, właściwie grota jest naturalnie oświetlona takimi otworami, które pozwalają tutaj na dojście światła. Ten element tutaj, który widzimy, pochodzi już z czasów rzymskich. Nie doczeka-, nie doczytałam jeszcze właściwie, do czego on miał służyć. Za to doczytałam, że to są fragmenty, nawet widziałam na tablicy, że to są elementy już jakby dodane tutaj przez Rzymian. Natomiast, tak jak mówię, sama grota jest grecka albo i przedgrecka. Zatem Apollo, chcąc uwieść Sybillę, obiecał spełnić jej życzenie. Sybilla zaś poprosiła po prostu o tyle lat życia, ile ziaren piasku zmieści się w jej dłoni. Tych ziaren miało być tysiąc. No i Apollo spełnił to życzenie, ale spełnił to życzenie tak bardzo dosłownie. To znaczy nie pomyślał, że, że zapewne w odczuciach Sybilli tysiąc lat życia oznaczało tysiąc lat dobrego życia, tysiąc lat życia młodzieńczego. Natomiast, no cóż, Apollo, czy to złośliwie, czy to po prostu bez, bez, przez bezmyślność, po prostu dał jej te tysiąc lat życia. Tu już dochodzimy do tego miejsca, w którym Sybilla tę przeszłość miała przepowiadać. I tak, właściwie ta grota grecka jakby zatrzymuje się przed tą niszą. Tutaj mamy jakby taką niszę. Ten element ostatni też jest jakby dobudówką rzymską, natomiast tutaj to już raczej nie. Tu zapewne oczekiwali petenci, ci, którzy przychodzili jakby wysłuchać przepowiedni. A cóż, a Sybilla zapewne jakimś głosem. Tu mamy takie wejście jakby, może się przesunę i spróbuję to jakoś inaczej pokazać. O, zapewne ono było jakoś tam zasłonięte i głos Sybilli tę przyszłość przepowiadał jakby z tego, no tu ciemnego niestety, <laughs> pomieszczenia. No więc wracając do Sybilli, Apollo dał jej tysiąc lat życia wedle życzenia, ale nie dał jej młodości. Zatem Sybilla w ciągu tych lat po prostu nikła, nikła, aż w końcu został po niej tylko głos, no i ten głos miał właśnie tę przyszłość przepowiadać. Jeszcze może spojrzenie na tą galerię, na to wejście od drugiej strony. No i na tym, powiedzmy, skończymy.